Cześć, witam was na moim kanale. I to jest pierwszy odcinek o królikach, nowych nabytkach i ogólnie. Tu jest mój belg. Jak go widzieliście w odcinku o kurach, jeszcze pierwszym. Tu jest samica. Nie belgów, tylko zwykła taka. Czyli tutaj, ponieważ ona nie jest raczej zakocona, a tam mam już najprawdopodobniej zakocono. Wczoraj zakocałem, bo wczoraj je kupiłem od Daniela z kanału Daniel Hodowcy Królików. Wczoraj nagrywałem materiał. Teraz świecę latarką, bo tu tak słabo widać. Wczoraj wziąłem telefon z flashem i był tak zwalony, że potem głosu nie było słychać, ani mój program do montowania filmów nie mógł jego... No nie dało się po prostu tych filmów tam importować. No i teraz nagrywam jeszcze raz moim telefonem zwykłym, bez flasha. Więc cały materiał poszedł. I dwa materiały, bo jeden o zakocaniu, jakim tutaj jeszcze też wybierałem jemu ten, zmieniałem słomę. Też już tego nie mam, już teraz nie będę zmieniał. Słomę trzeba zmieniać co 2 tygodnie mniej więcej. Posypać tym. Ja posypuję wapniem. Im daję tą mieszankę. Zwykłą mieszankę. Już pewnie w tym odcinku nie będę tego dzielił.
Temu dam mieszankę i siano. Nie wiem, gdzie trzymać zakłócone samice. Dwie tam, tylko oddzielić, czy po prostu to nie będzie przeszkadzać, czy w tej klatce, czy ta jedna. Królikom nie można za bardzo tej pszenicy, najlepiej jak śrutowano, albo nie no, trochę można, ale nie za dużo. Po prostu nie można. Najlepiej je szczepić, bo samiec jest raczej szczepiony. No to 100% jest. Z takim czymś daję mu siano. No i co? Tą samicę tutaj jest tylko tako. Potem ją przyniosę. Miałem go skrzyżować z Belgiem, tylko nie nadobyłem akurat Belga. Samicę trzeba brać dwoma rękoma. Tylko jedną mam zajęto. Więc na razie tak. Aha. Się pomylił. A 5 minut ją tutaj zostawię. Czy tego nie będę wszystkiego nagrywał. Ja mu samcowi daję w poidełku specjalnym, kupnym. A tamtych samic też pewnie dokupię. Dobra, to na razie niech tutaj zostaną. Jakieś 5 minut. Ja mam wody dam.
Słabo teraz będzie trochę widać. A to moje byczki, jałówki. Było tutaj ścielone wczoraj. Będzie jeszcze raz. Taka prowizoryczna klatka. To jest karmnik. Nie no, nie widać. Dobra. Wezmę latarkę. Dobra. Już 5 minut minęło. Ale on tak średnio ją chce. Albo one jego.
Dobra.
Nie wiem dokładnie, co teraz robić. Jeszcze może zostawię ją tutaj na chwilę. Z nim. Jeszcze na jakieś 5 minut potem. Dzisiaj jest czwarty chyba. Termin wykotu to będzie 2-3 marca. No. Królik 28 dni chodzi. Dobra. Ucisz tego wieprza. Idziemy do tamtej samicy. Tutaj mam takie te nasiano. Zrobiłem dla niej wodę w kafelkach.
Ej, Kuba!
Jedzenie też.
Kuba! Kuba!
Ja jeszcze raz też dzisiaj spróbuję. Wczoraj była pierwsza, to dzisiaj będzie druga.
Szybko!
O.
Za tydzień, za 2 tygodnie już powinno być widać, czy kotna. Wtedy zobaczę. Dobra. To poczekam jeszcze 2 minuty. Już potem ją odsadzę i drugą przyniosę. I się za ten czas widzimy. Dobra. Mam już drugą samicę. Tak, próbuję jakoś brać nie za uszy. Nie za ten kark. Dobra. Film będzie trochę dłuższy i jeden. Niedługo będę miał już inkubator na kury. Więc nagram film o tym, jak mówiłem. Dobra. To ja go tutaj zostawię chwilowo. A samicę wezmę. Tą. Zaniosę już tam. I tamto też tam zaniosę. Tutaj raczej na razie. Wykład drugiego albo trzeciego ma być. Dobra. To by było na tyle w tym filmie. Cześć, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.